Mam już dla Was wylosowane karty wskazówki ogólne dla bliźniąt, wagi i wodnika na zbliżającą się pełnię. Nagrywam to dla Was z wyprzedzeniem, o czym pisałam ostatnio w karcie społeczności. Bardzo Wam dziękuję za deszcz łapek, którymi mnie zasypaliście, czyli wiecie, polubień pod filmem ostatnim. I wciąż ten film jest aktualny, kiedy to nagrywam, bo to jest na rosnący księżyc. Bardzo Wam za te łapki dziękuję. Witam wszystkich subskrybentów zwłaszcza i tych starych, i tych nowych, których bardzo dużo ostatnio przybyło. Bardzo będę wdzięczna za Wasze wsparcie poprzez właśnie łapki, subskrypcje i kupowanie mi kawki na Buy Coffee To. Jeśli możecie, bardzo będę wdzięczna, szczegóły pod filmami. A teraz, jeśli oglądasz short z tego filmu, przejdź na dół i kliknij play i przechodzimy już do wskazówek i czytania. Ok, no to chyba już jesteśmy wszyscy, czy to osoby, które przyszły tutaj z shorta, czy po prostu Ty, jeśli kliknąłeś, kliknęłaś, to czytanie. Wybrałam trzy karty, oczywiście wylosowałam, dla bliźniąt, wagi i wodnika. U bliźniąt może być taka sytuacja w dwójce monet, że bliźnięta mogą nie chcieć w tym okresie pełni dokonywać jakichś ważnych życiowych wyborów. Mogą mieć taką sytuację, że na przykład nie będą chciały wybierać między osobami albo między tematami. I wiecie, pełnia co do zasady nie jest najlepszym momentem na dokonywanie poważnych wyborów życiowych. Tutaj jest wahanie być może u jakiegoś bliźniaka albo bliźniaczki między dwoma osobami. Natomiast dla wagi wylosowałam dziesiątkę mieczy. Jakaś wagusia albo jakiś pan wagusia może w okolicach pełni pomyśleć, piernicze, mam już dość. I to może być wyjście z jakiegoś cierpienia. To może być tak dużo już tego przebolenia czegoś, wiecie, przewałkowania, jakiejś traumy, chociaż to jest może mocne słowo. Jak ktoś był przez kogoś zraniony, to powie sobie, dobra, może nigdy do końca nie będzie to uleczone, ale muszę iść dalej. Muszę zacząć od nowa, bo po dziesiątce mieczy nie ma już 11. To jest koniec tego. Wychodzimy z tej sytuacji, wchodzimy na nową drogę, więc to jest wbrew pozorom bardzo pozytywna energia. To jest takie tupnięcie nóżką i powiedzenie ok, ja już wystarczy tego płakania w poduszkę, czy rozpaczania nad rozlanym mlekiem. Było, minęło, wychodzimy z czegoś, walczymy o siebie. Ktoś zawalczy o siebie. No i wodniki, drogie wodniki, karta gwiazdy, czyli karta wodnika mi się wylosowała. No to zdaje się, że wodniki będą błyszczeć w towarzystwie, zwłaszcza w tych dniach wokół pełni. To może być właśnie udzielanie się towarzyskie, albo po prostu wodnik wraca do formy po jakimś być może trudniejszym odcinku.
To może być powrót do sił witalnych zarówno zdrowotnie, jak również, wiecie, mentalnie w głowie. Czyli że wodnik na przykład zaczyna znowu mocniej w siebie wierzyć, bardziej stawiać na siebie, być swoją fanką, swoim fanem. Pamiętajcie, że od siebie zaczynajmy. Jak my jesteśmy swoimi fanami, to już mamy jednego fana, nie? Okej. Oczywiście pomijam tu jakieś narcystyczne postawy, to nie ma sensu tak rozpatrywać. A teraz, tak jak od jakiegoś czasu robię, będą karty dla bliźniąt. Bliźniąt później dla wagi, a później dla wodnika. Dla bliźniąt w relacjach, bliźnięta w związkach, bliźnięta w małżeństwie albo w jakiejś relacji dłuższej lub krótszej, ale już z kimś po jakimś słowie. Co tam Wam ta pełnia może przynieść? Wyjmiemy sobie dwie karty. O. O. Okej. Ja to bym powiedziała tak, że coś się definitywnie w jakiejś relacji kończy, jest jakieś odcięcie. My się trochę boimy tej energii śmierci, bo każdemu się oczywiście w pierwszej kolejności ze śmiercią fizyczną kojarzy i to jest naturalne. Wszyscy się urodziliśmy, wszyscy umrzemy, chyba że ktoś z Was jest nieśmiertelny. Ja chyba nie, przekonam się kiedyś. Natomiast w tej karcie śmierci widzimy takie kropelki wody, czyli jest nadzieja na jakieś odrodzenie, ale trzeba coś definitywnie skończyć. I być może w jakiejś relacji kończy się jakiś etap. I dla niektórych w związku, związkowców, jak ja to mówię, może to być zaręczenie się. To może być wejście na wyższy etap tej znajomości. To może danie sobie słowa, porozumienie się i powiedzenie, dokąd chcemy razem iść, w jaki sposób widzimy siebie na przykład teraz, za rok, za 5 lat. Jakaś taka dojrzalsze podejście do relacji. A jeśli na przykład jesteście już małżeństwem, no to może ktoś będzie odnawiał śluby małżeńskie. Czyli znowu sobie powiecie, czy to przed ołtarzem, jeśli ktoś jest wierzący, czy to przy bliskich, przy znajomych, przy rodzinie. To jest odnowa taka małżeńska, szeroko pojęta. Ja mam trochę gardłowe sprawy ostatnio, więc będę sobie popijała trochę herbatkę, ale może mnie nie złapie żaden atak kaszlu. Taka jest pogoda, że wszyscy chodzą przeziębieni. Co robić? I co? Bliźnięta związkowcy. To teraz bliźnięta single, bliźnięta pojedyncze, albo bliźnięta, które są w takiej relacji, w której nie wiadomo, o co chodzi. Czyli, że na przykład nie do końca jesteście pewne, pewni, czy coś z tego będzie, albo jesteście na tyle jakby świeżo jeszcze, że nie wiecie nawet, jak to nazwać. Teraz jest bardzo dużo takich związków, niezwiązków. Tak jak niby nóżki, nie? No to co? Lecimy.
Bliźnięta single umownie. O wow. No to może tutaj być dużo miłości fizycznej. I jako że normalnie przy innych znakach ludzie o tym asie mieczy mówią, że to jest jakieś kłócenie się, czy jakieś pójście na miecze. To jest jakaś ostra wymiana zdań, to ja tej karty tak nie interpretuję. Ja tu widzę ogromną namiętność, zwłaszcza że wy jesteście mieczowi, bliźnięta, czyli jesteście znakiem powietrznym, a powietrze to właśnie miecze. Tu widzę świetne komunikowanie się z waszą osobą, a może nawet wzrost tych umiejętności w okolicy pełni, jeśli właśnie jesteście na przykład z kimś no, na początku znajomości albo z kimś się chcecie na nowo spiknąć, to tu jest ogromna namiętność. Tylko trzeba uważać, żeby ten miecz, jak będzie tę koronę przebijał, żeby z tego powiększenie relacji z 2 do 3 się nie zrobiło, że się tak wyrażę. No mamy tu ciążę. Mamy potencjał, że z miłości może być dziecko. Natomiast tu może być dużo poważnych rozmów z jakąś osobą, na której bliźniętom zależy. No i co? I na czym może bliźniętom zależeć? No ciekawe, ciekawe, na umiarkowaniu, czyli ja bym powiedziała, że na ustatkowaniu się. Być może dla jakichś singlaczków <coughs> może tak być, że się przestaną być singlaczkami w okolicach pełni, że wezmą na siebie tę odpowiedzialność i za siebie w relacji, i za kogoś w relacji i będą chciały bliźnięta budować coś na solidnych podstawach. Wiecie, solidne nie musi być nudne, solidne nie musi być złe. Może po prostu ktoś będzie chciał pogniazdować już tak na bardziej, na poważniej z kimś. Dobra. To teraz, jak już mamy tych związkowców bliźnięta i te single bliźnięta, to jeszcze w tej sferze pozauczuciowej zobaczmy. Dla związków zrobimy osobno karty i dla osób, no powiedzmy, że tych jeszcze singli, co ewentualnie wokół pełni robicie, tylko że to będzie akurat bardziej, bo pełnia jest 22, bardziej bliżej weekendu, wokół weekendu jest ta pełnia. Zahacza, to czytanie jest od chyba piątku, tam w opisie sobie zobaczycie do poniedziałku. Na 4 dni wokół pełni jest to czytanie. Umownie oczywiście, bo jeśli dzisiaj tego słuchacie wcześniej, kiedy to opublikuję, to też już może ta energia dopasować do Waszej sytuacji, ale pamiętajcie, że nie musi. No to zobaczymy sobie bardziej te kwestie, co robimy, nie co czujemy, to już było, tylko co robimy. No to związki, bliźnięta związki. A jeśli macie urodzinki w tym tygodniu jeszcze, kiedy to nagrywam, to najlepszego, żeby te dobre rzeczy Wam się spełniały. Jak byliście grzeczni oczywiście. No i tu mamy duży pieniądz dla bliźniąt, od razu wyleciał.
I druga karta. O matko, dobra, bliźnięta, chyba jakiś urodzinowy Wam wyciągnęłam. To jest karta być może świętowania urodzin u jakiegoś bliźnięta, które właśnie przed chwileczką mówiłam o Waszych urodzinach, ale też może być karta dostania jakiegoś prezentu, jakiejś nagrody, jakiejś premii pieniężnej, podwyżki w robocie, świętowania czegoś później, świętowania w gronie bliskich, rodziny. No a w Królu Monet mamy dużą obfitość materialną, karta ziemska, monety. Pełnia jest w ogóle w znaku koziorożca, więc może ta pełnia w koziorożcu właśnie wzrost materialny u bliźniąt objawi wraz z sobą. Tutaj mamy solidne budowanie świata materii u ludzi w związkach. A co u singli bliźniąt? W tej materii, w tych zajęciach weekendowych, bo to będzie weekend. Raz. O kurczę, jakie mocne. No i dwa. Dobra. Ja bym powiedziała, że to jest wasza energia, a to jest jakaś energia z otoczenia. Będzie się ktoś chciał z singlem bliźniętem, bliźniętą, dziewczyną bliźniakiem, chłopakiem bliźniakiem pokłócić solidnie, albo ktoś będzie chciał wprowadzić jakieś zamieszanie do waszego życia. A w okolicach pełni ryzyko pokłócenia się no, dość mocno wzrasta, na to uważajcie. Natomiast tutaj mamy postawę, mam nadzieję, że waszą. W karcie cesarza to jest postawa osoby, która nie daje sobie w kaszę dmuchać, która coś już w życiu osiągnęła, która coś już w życiu wie, która albo jest już mądra wiekiem, albo doświadczeniem i stoi na straży tego, co czuje, co myśli, w co wierzy, tak jak ten cesarz w żelaznych butach, czyli tak bardzo stabilnie. Jednocześnie jest bardzo pokojowo nastawiona i stawia na racjonalne argumenty, a nie na kłótnie. I to by była wskazówka dla singli. Bardzo dziękuję, bliźnięta. U Was się rozgadałam, to teraz lecimy z wagą. Co tam u pana Wagusi i u pani Wagusi na tę pełnię w Koziorożcu, który jest znakiem ziemskim, czyli monetowym. Czyli zobaczymy, czy u Was jakieś monety nam wyjdą, czy jakiś wzrost materialny, bo u bliźniąt obfitość materialna i owszem wyszła. No to co wagi? Wskazówka ogólna była na początku, możecie sobie przewinąć, jeśli nie widzieliście jeszcze. A teraz wagi, związki, wagi w relacjach, co tam dla Was? Wagi w relacjach, w związkach partnerskich, małżeńskich, innych, po słowie z kimś. Co na ten czas wokół pełni.
No, dobra, słuchajcie, mam dwie karty egoizmu. Być może i wy, i wasz związkowiec albo związkowczyni chce sobie w swoim kątku posiedzieć. I być może ten czas, bo to będzie właśnie wokół weekendu, może jest po to, żeby sobie posiedzieć. Mamy tutaj troszkę niechęci dzielenia się swoimi zasobami i chęci dajcie wy mnie wszyscy święty spokój. I tu mamy i kobietę, i mężczyznę, którzy, widzicie, każdy sobie w swoją stronę. Nawet mi się te karty wyjęły, czyli że są do siebie plecami, ale też znaczenia tych kart, więc to dla związkowców taka wskazówka. Teraz single, wagi single i być może trzeba tej osobie dać spokój, nie? Żeby też dla siebie znaleźć jakąś przestrzeń. Może spędzić pół dnia samej, samemu. Nie wiem. Wagi single albo wagi w takich relacjach, że nie wiadomo o co ho. Tak? Bo teraz jest dużo takich relacji, że no nie do końca wiadomo. Single, o matko, no to w okolicach pełni do jakiejś wagi może przybyć rycerz albo rycerka płomienna z ofertą płomiennego romansu. I to jest karta, która jest reprezentacją rycerz buław, najczęściej właśnie ze znakami ognia, jest kojarzona ze strzelcem, baranem albo lwem, więc to może być osoba spod tych trzech znaków z trygonu ognia, ale mnie się też, nie pytajcie dlaczego, możecie to sprawdzić, na wielu czytaniach o tym mówię, też kojarzy ze znakiem bliźniąt, który jest kompletnie nie z ognia, ale z takim ogromnym uczuciem ze strony osoby spod znaku bliźniąt i w okolicach pełni może ta osoba wtargnąć romansowo do waszego życia. Natomiast tu jest ostrzeżenie, że wiecie, takie romanse to w procencie, może w 5, nie chcę tu statystyk, nie ma statystyk, ale w niewielkim w domyśle procencie takie relacje się udają, bo dobrze, żeby też było coś więcej niż ogień, bo ogień wygasa. Albo chwilę jest, chwilę go nie ma, zwłaszcza w dłuższych relacjach. Ważne, żeby jeszcze mieć coś ze sobą wspólnego, więc jeśli coś jeszcze macie poza seksem z tą osobą wspólnego, to kto wie, może to fajny kandydat, kandydatka. Natomiast tutaj mamy w trójce monet chęć skupienia się na nauce, na pracy, na uczeniu się nowych rzeczy, na uczeniu innych nowych rzeczy. Może ktoś jest na studiach w weekend, może ktoś kończy studia teraz w niedługim czasie, bo zdaje się, że teraz są końcówki na studiach, prawda? I potem już wakacje. No, może tak być, że na przykład waga jest bardziej nastawiona na rozwój samej, samego siebie, a ta druga osoba mówi, a chodź sobie zrobimy romans. No i tutaj nie ma tego samego poziomu energii, nie wiadomo, czy się dogadacie. Dobra, to mamy związkowców, mamy single. I teraz ta materia, o której wspominałam na początku, czyli pieniążki, kochane pieniążki.
Albo co robicie po prostu wokół tej pełni. No bo to będzie weekend, nie wiem, czy będziecie wtedy w pracy, ale czy pełnia w Koziorożcu pokaże nam tutaj jakieś wzrosty materialne dla wagi. Wagusie w relacjach, co tam dla Was w sprawach bytowych, materialnych? Wagusie w relacjach. O kurczę, wagusie w relacjach być może będą miały jakieś grubsze rozkminy. To jest karta sądu ostatecznego. Ona nam mówi o tym, że może trzeba z kimś porozmawiać, albo kogoś ocenić, albo być ocenionym, albo dojdzie do jakiejś ważnej rozmowy przy pracy. Coś, po czym będzie wydana ocena i jest nadzieja, że będzie ona sprawiedliwa, czyli wiecie, to ile wypracowaliśmy, może nam wrócić w pieniądzu. No i rycerz monet to karta właśnie, która nam mówi o energii, w której jest koziorożec, czyli ziemski, a pełnia jest w koziorożcu. Mówi nam o stabilnym wykuwaniu takiej stabilizacji materialnej domowej, o takim pragmatycznym podejściu też do pieniędzy. Może waga coś będzie chciała przeoszczędzić, może waga będzie chciała w coś zainwestować, może waga będzie bardziej ostrożnie obchodzić się z forsą, no bo waga lubi, wiecie, błysnąć tu butkiem. Akurat o dziewczynach mówię, chłopaków mniej znam wag, ale no pięknie wyglądać, więc może tutaj będzie bardziej myślenie takie, wiecie, stabilizujące, czyli co zrobić, żeby ten pieniądz był bardziej stabilny w moim domu, w okolicach pełni. I może jakaś ważna rozmowa w pracy. Teraz wagi single, wagi, które są pojedyncze albo są, no wiecie, w takiej relacji, że nie wiadomo, czy to relacja już, czy jeszcze nie. Co tam dla Was? A to tą i ostatnią. Co w tych sprawach takich życiowych? No dobra, no to jakaś waga ma przede wszystkim bardzo się postarać uniknąć jakiejś, no mam nadzieję, że drobnej infekcji. I tutaj jest wskazówka w tej czwórce mieczy, żeby może godzinkę dłużej się wyspać, może udać się na jakąś drzemkę, jeśli na przykład jest weekend i nie musisz iść do pracy, bo może się właśnie jakieś katarzysko przypałętać, jakaś infekcja taka, wiecie, około wiosenno-letnia, bo to zaraz przecież lato niby, ale pogodę mamy w kratkę, przynajmniej w Polsce, gdzie ja jestem. W Warszawie jest bardzo w kratkę i bardzo łatwo się przeziębić. Tutaj mamy czas potrzebny na regenerację, ale też taką regenerację być może na rozkminienie sobie czegoś w głowie, ponieważ jakaś waga może mieć kłopot w okolicach pełni. Co ciekawe, u bliźniąt wyszła ta karta jako wskazówka ogólna, więc może waga będzie z jakimś bliźniakiem miała jakieś sprawy.
Bo tu mamy wybór na przykład między dwoma osobami i może waga będzie miała ciężki orzech do zgryzienia, którą z tych osób wybrać. Wskazówka jest taka, że porządnie przemyśleć, ale wybrać, bo któraś z tych monet prędzej czy później upadnie, bo mamy, wiecie, grawitacja, nie, na Ziemi, przyciąganie, któraś z rąk omdleje temu żonglerowi i któraś z tych bramek życiowych może się zamknąć, ale nie do łapu capu, przemyśleć. Może po prostu ta pełnia będzie dla wagi czasem przemyślenia. Tu żadnych pieniążkowych rzeczy nie widzę, bardziej przemyślenia dotyczące relacji. I to by pasowało, bo to był romansista, który przychodzi i być może waga nie wie, co ma zrobić z tym romansistą. W sensie, czy robić rzeczy z nim, czy z nią, czy nie robić rzeczy. Rozumiemy, nie? Dobra, chciałam potasować tylko kawałek kart. Chyba łyk herbatki trzeba zrobić. I przechodzimy do wodnika. Pani wodnik albo pan wodnik. Co tam dla Ciebie, jeśli jesteś w relacji na te dni wokół pełni w Koziorożcu? Co dla relacji? Dłuższych, krótszych, ale takich wiecie. Osób, które idą razem już i patrzą w jedną stronę razem, w jednym kierunku. No to wodniki w relacjach. Wodniki w relacjach. O wow. Dobra. Wodniki w relacjach. Ja bym powiedziała, że to może być energia wodnika, ale pamiętaj, że też energia Twojej osoby, możesz sobie to odwracać. Ale to może być energia wodnika, że wodnik w okolicach pełni, komu to wyszło przed chwileczką dla związków? Wyszło to dla wagi też, tak, w relacji, że wodnik chce wokół pełni w związku, żeby mu wszyscy dali spokój, czyli na przykład, żeby domownicy wodnika dali wodnikowi przestrzeń do tego, żeby wodniczka lub też wodnik pobył sam, sama ze sobą w swoim sosie. Czyli, że chcemy sobie porobić jakieś swoje hobby, chcemy się urwać na pół dnia, na kawę z koleżanką, na piwo z kolegą. Przepraszam, generalizuję, ale to wiecie, o co chodzi, żeby po prostu zrobić coś z innymi ludźmi. Po prostu pocieszyć się sam, sama ze sobą lub też niekoniecznie ze swoim partnerem, partnerką. Natomiast partner lub też partnerka wodnika może być zniewalająca przy tej pełni i może roztaczać taki urok, że no, mam nadzieję, że ten urok nie będzie roztaczany na inne osoby niż partner, partnerka wodnika, bo tu mamy takiego no czarodzieja.
Raczej faceta, który po prostu czaruje i słowem, i wdziękiem, i powabem, i dobrym zapachem, nie wiem, jakiejś wody po goleniu czy wody toaletowej i pokazuje, że już do czegoś doszedł też w kwestii materialnej, więc może jak już wodniczka, teraz do pań mówię zwłaszcza, gdzieś na wychodne pójdzie, to żeby za długo na to wychodne nie poszła, bo może ta fajnie, nie mówię tylko wyglądająca, tylko wiecie, może nam po prostu na przykład imponować ktoś, bo mamy z nim wspólne hobby albo dzielimy jakąś pasję i tu ta osoba jakby bije taka większa jeszcze niż zwykle, jest bardziej ciekawa dla swojego partnera ta osoba. I albo to jest energia wodnika, albo wodnika osoby, że po prostu ktoś nam może bardziej imponować w tych dniach, może po prostu rozkwitnąć przy tej pełni, być ciekawą osobą i do rozmowy, i do spędzania czasu. Ale być może wodnik albo wodniczka chce pobyć sam, sama ze sobą. Ale się rozgadałam. Dobra, teraz wodniki, które są singlami, albo wodniki są w takich relacjach, że nie do końca wiadomo, o co chodzi. O kurczę. No, tu mamy ogromny wzrost energii witalnej w karcie cesarzowej, zwłaszcza jeśli jesteś kobietą wodniczką, a więcej mnie jednak zdecydowanie kobiet ogląda. Tu mamy bardzo świadomą siebie osobę. No, wodniczka może rozkwitnąć podczas tej pełni. Może dostać jakiegoś takiego wręcz olśnienia, bym powiedziała, i na przykład wpaść na jakiś fajny pomysł. Nie wiem, dlaczego tak, przy tej karcie zazwyczaj tego nie mówię, dzisiaj mi to przyszło do głowy. Tutaj mamy, widzę taką żaróweczkę zapalającą się w głowie i jakiś fajny pomysł taki racjonalizatorski, co dalej robić, jaką drogą podążać. Mamy też miłość matczyną dla kobiet, które są matkami, a miłość rodzicielską albo miłość do dzieci. Może będzie czas spędzany z jakimiś dziećmi, nawet jeśli nie masz dzieci, to tu jest dużo takiej czułości, troski, opieki, kobiecej energii. Ewentualnie jakiś wodnik, jeśli jesteś facetem, może masz w swoim otoczeniu jakąś mądrą kobietę, to w tych dniach wokół pełni być może warto się tej kobiety poradzić. I tu wtedy znak zodiaku nie ma znaczenia, tylko chodzi o mądrość życiową, niekoniecznie wiekiem, bo to akurat jest młoda osoba na tej karcie. No i giermek monet. No tutaj mamy taką sytuację, że wodnik pielęgnuje uczucie przyjaźni. Może też mieć spotyka się, towarzysko się udziela w te dni wokół pełni, one są akurat w weekend, lub też ma osobę spod znaku koziorożca, która jest dobrze, przyjaźnie nastawiona do wodnika i może też służyć radą, pomocą wodnikowi. To by były single. I jeszcze po dwie karty wyciągniemy na kwestie jakieś około życiowe, materialne, niekoniecznie uczucia dla wodników w związkach, a później dla singli. I to będzie już koniec tego czytania. Ok. Wodniki w relacjach, jeśli chodzi o Wasze sprawy bytowe. Dwie karty ciąży widzę. Widzę dużo namiętności, dużo miłości, dużo chęci robienia rzeczy ze swoją osobą. U niektórych może być chęć robienia jakichś nowych projektów, rozmyślania na przykład o zmianie pracy albo założeniu jakiegoś biznesu. Takie otwarcie na nową jakąś drogę, ale no dwie karty bardzo dużo robienia rzeczy ze swoją osobą. Mniej widzę materialnych. Widzę no też, jak ktoś nie planuje, no to dwie wskazówki o ciąży. A jak ktoś planuje, to już dzisiaj gratuluję, bo to jest jakiś rodzaj na pewno odwagi w tych dziwnych, trudnych czasach, natomiast dzieci są owocem miłości, tak? I jeszcze single wodniki, albo wodniki w takich relacjach, że nie wiadomo jeszcze o co chodzi. Jakieś sprawy ogólnożyciowe, inne niż emocje, jeśli w ogóle coś wyjdzie, bo dla związków no nie wyszło nic za dużo innego niż emocje. Okej. No to tu coś mówiłam o żaróweczce, nie? Przy cesarzowej, wyjątkowo, o tym, że wpadnie na jakiś pomysł. Dobre, bo to by się zgadzało. Pełnia może być czasem w siódemce buław dla wodnika, bardzo głębokich przemyśleń, wyciszenia się. Niektórzy, wiecie, wyciszają się modląc, niektórzy medytują, a niektórzy po prostu potrzebują pobyć samej samemu i wtedy przychodzą nam do głowy czasami dobre pomysły. I w karcie Koła Fortuny może być tak, że wodnik coś wymyśli w tę pełnię, aby poprawić swoją sytuację związaną z materią, bo Koło Fortuny to wiecie, są sprawy też dotyczące pieniędzy, ale niekoniecznie. To może być jakaś duża zmiana życiowa, która się kroi u wodnika, którą teraz wodnik sobie projektuje, czyli wiecie, planuje, jakby to chciał, chciała przeprowadzić i może się to koło zamachowe waszego losu wkrótce przesunąć ku jakimś nowym polom, ku jakimś nowym obszarom i może nastąpić jakieś nowe otwarcie. Może nastąpić otwarcie tej drogi do spełnienia marzeń i może być jakaś pozytywna, finansowa też informacja. Żartobliwie tutaj jest oczywiście, żartobliwie uwaga, bo ja nie promuję tego typu rzeczy, puszczenia jakiegoś losu, ale to wiecie, jak puścicie, to potraktujcie to pół żartem, pół serio. Jak wygracie, możecie mi kawkę kupić, ale tu bardziej chodzi o to, żeby otworzyć drogę do bardziej szczęśliwego rozwoju materialnego, do wzrostu materialnego. Czyli coś wymyślić przy tej pełni takiego. No to co, drogie drodzy, drogie bliźnięta, droga wago i drogi wodniku, życzę Wam pomyślności, obfitości i miłości na nadchodzącą pełnię księżyca w Koziorożcu. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!